Czy ty masz jakąś swoją ulubioną, ukochaną bajkę?
Disneya? Eee, wiesz co, mój syn ma na imię Lew, więc jakoś z Królem Lwem jestem chyba dosyć związany, ale, ale no studio Pixara robi Toy Story i te wszystkie inne rzeczy, więc to, to też są bardzo ciekawe. Mnóstwo mam znajomych, przyjaciół, którzy kochają Marvela. Dla mnie jakoś no nie, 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 nie do końca jakby jest to mój typ rozrywki.
A jakie ty filmy lubisz?
Jak ja film lubię? dwanaście małp lubię bardzo na przykład. Gangsterskie kino, Scorsese prawie wszystko uwielbiam. Um, Forresta Gumpa, Awakenings jest piękny film. No, du- dużo kina lubię, wiesz.
A masz takie filmy, do których na przykład wracasz, y, nie wiem, sto razy oglądałeś?
Tak, to właśnie Awakenings oglądałem wiele, wielokrotnie, dwanaście małp oglądałem wielokrotnie. E, do Obywatela Kane'a lubię wracać sobie co jakiś czas. Mm, Forresta Gumpa też lubię przynajmniej raz na trzy lata sobie obejrzeć, więc te, które wymieniam, to są akurat takie, e, takie moje stałe filmy.